I co? Bierzesz na młodego rolnika?
Cześć! Jakiś czas temu wraz z moim kolegą Hubertem mieliśmy okazję odwiedzić Karola z czwartej edycji programu Rolnik szuka żony. Nasza wizyta wcale nie była przypadkowa, gdyż w tym roku pojawił się u niego nowy nabytek, o którym koniecznie chcieliśmy z nim porozmawiać. Jeszcze w czasie trwania nagrań do Rolnik szuka żony Karol użytkował w swoim gospodarstwie ładowarkę Avant sześćset trzydzieści pięć zakupioną w dwa tysiące jedenastym roku.
Miło mi bardzo.
Ładne to jest, tym by można pojechać na randkę.
Myślę, że tak. Muszę dziewczynę na kolana zabrać.
To może nie byłaby taka najgorsza sytuacja.
<laughs> Myślę, że fajna.
Na początku tego roku Karol zdecydował się jednak na zmianę swojej ładowarki na nieco większą, również od marki Avant. I to właśnie o tym chciałem z nim porozmawiać. Co skłoniło go do wymiany na większy model, na co zwracał uwagę przy zakupie oraz czy brał też pod uwagę maszyny innych marek. Ten odcinek powstał przy współpracy z firmą Serafin Maszyny, będącą wyłącznym importerem mini ładowarek Avant na Polskę. To właśnie oni skontaktowali mnie z Karolem, dzięki czemu mogłem go odwiedzić i nagrać dla Was ten materiał.
Przyjechaliśmy tutaj dzisiaj do Ciebie, żeby porozmawiać o Twojej ładowarce, o Avancie siedemset czterdzieści pięć. Opowiedz może, jak to było z tym Avantem u Ciebie?
Jak się zaczęło? Jak, jak...
Tak, jak się zaczęła Twoja przygoda z Avantem, bo to yy, muszę zdradzić widzom, że to nie jest Twój pierwszy Avant, tak?
Tak, tak, to nie jest mój pierwszy. Mój pierwszy Avant to był e, sześćset trzydzieści pięć, e, ładowareczka i zaczęło się od tego, że najpierw dostałem ją na testy e, kilka lat temu, e, po to, żebym sobie porobił w gospodarstwie, sprawdził jak, e, jak to się sprawdza i udzielił jakiegoś wywiadu do, do gazety.
Mhm.
Więc nie było problemu. Później się okazało, że trochę dłużej potrwało, bo chyba około dwa tygodnie miałem u siebie w gospodarstwie. No tak się przyzwyczaiłem do niej, e, że to było śmieszne, ale nawet mama stwierdziła, że ten <laughs> sprzęt musi być u nas w gospodarstwie, bo to była, zrobiła się po prostu prawa ręka. Przywieźć belkę, nie wiem, do ścielania, siano kiszonki, czegokolwiek. E, więc no to było tak, że, że do wszystkich prac. Ja się śmiałem, że to zamiast wideł takich, żeby fizycznie nie robić, to się wskakiwało na Avanta i Avantem się robiło. No ale wiadomo, no gdzieś tam cena później em, trochę zblokowała. E, I zacząłem się zastanawiać, jak to zrobić. No i pojawił się, że pojawiła się e, opcja, że brałem dofinansowanie młodego rolnika, modernizację. E, no i pierwsza myśl to było, co bierzemy? No na pewno Avanta, tak? Dlatego nawet wtedy nie brałem pod uwagę innej, innego modelu e, ładowareczki, e, tylko od razu tego Avanta, bo miałem ją na testy, sprawdziłem i wiedziałem, że to jest świetna maszyna i, e, i tak się zaczęło, żeby właśnie najpierw był ten Avant sześćset trzydzieści pięć, a ostatnio teraz się pojawiła właśnie opcja też, e, też dofinansowania i, e, i chciałem troszeczkę większego. E, tu jest tam gdzieś nieznaczna różnica. Ja się zawsze sugerowałem wjazdami e, do budynków, do obory, e, żeby nie był za duży gabarytowo.
Mhm.
On jest troszeczkę większy od sześćsetki, e, a zawsze trochę więcej udźwigu, wyżej podnosi. Do rozrzutnika z obornikiem mi by było właśnie idealnie ten, bo tamtym, bo miałem tak na styk.
E, po prostu. I teraz już brałem też pod uwagę inne, e, inne ładowarki i miałem na testy dwie, dwa modele konkurencji. E, ale no nie, no schowały się. <laughs> Potestowałem chwilę i podziękowałem, że nie, już wolę zostać przy Avancie, mam sprawdzoną maszynę, sprawdzony sprzęt i no jestem z niego zadowolony, tak?
Czyli można właściwie powiedzieć, że Avant trafił do ciebie przez przypadek, a został na dłużej, tak? No, no.
Dokładnie, dokładnie. To był przypadek, bo trafił tylko właśnie na potrzeby, nie wiem, artykułu, tak? Żebym ja sobie sprawdził, jak tym się pracuje w gospodarstwie i kilka słów po prostu o nim powiedział, jak, jak mi się nim pracowało. A został, został tamten na długo i później, no w tej chwili to sobie nie wyobrażam dnia bez, bez, bez ładowarki, bo tak jak wspomniałem już wcześniej, że to jest prawa ręka. Do wszystkich prac, nie wiem, z rana, wieczorem przy obrządkach, przy obornikach zawsze jest, jest mi niezbędny. Świetne rozwiązanie, że jest multizłącze. Dużo, dużo szybciej e, się zapina wszystkie końcówki. Ja mam tu do niego chwytak do bel, <clears throat> e, krokodyl do obornika e, i paleciak do jakichś, nie wiem, mieszanek, przewiezienia, podwiezienia czy, czy czegoś takiego.
Tak, bo poprzednia wersja, poprzedni Avant z serii sześć nie miał tego szybko złącza jeszcze, tak? To...
Nie miał szybko złącza, miał e, tak, każdy przewód był oddzielnie na e, pojedynczo, trzeba było podczepiać.
Aha.
E, ten już ma właśnie ten multizłącze. E, wcześniej też nie miałem e, chwytaka do bel. E, ja chorowałem już wcześniej, bo przy owijaniu e, bazujemy na siano kiszące owijanej w belce, w belkach, więc e, no, dużo lepsze rozwiązanie, bo małe zużycie paliwa. Niż ja mam, ja mam przy turze, przy dużym ciągniku chwytak, no ale wiadomo, jeżeli ja przewo- do przewiezienia, podwiezienia używam ciągnika, nie wiem, sto, sto parę koni, to to ekonomia tu mi się nie spina, bo za duże spalanie, a tutaj jest, no nie oszukujmy się, śmieszne to jest spalanie, tak?
No tak.
Więc e, się śmieję, że...
Liczysz w ogóle, jak, jakie to jest spalanie na, nie wiem, na godzinę pracy? To...
Szczerze nie liczyłem, bo, bo samo to, że zauważyłem, jak, jak go zatankuję, sam tu zbiornik jest, e, jest mały.
Aha.
Znaczy w tym trochę więcej wchodzi nawet, bo w porównaniu do sześćsetki, e, tej sześćset trzydzieści pięć, co miałem wcześniej, trochę więcej i odrobinę większe spalanie. E, tu jest zbiornik, e, ojejku, żebym nie skłamał, trzydzieści chyba parę litrów.
Mhm.
No ale to się śmieję, jak ja zaleję tutaj do pełna ten zbiornik, to nie pamiętam, kiedy tankowałem ostatnio. A pracuję codziennie.
Tak, bo to przy codziennych obrządkach, tak? Bo to codziennie trzeba dwa razy przynajmniej dać zwierzęta.
Tak, codziennie rano, bo jest i ścielanie, e, bo utrzymuję bydło w, na ściółkowo, wszystko.
A jakie to jest duże stado? To jest, ile mówiłeś?
E, wszystkich bydła mamy około dziewięćdziesiąt sztuk w tej chwili. Bydło mleczne, bydło opasowe, jałówki, byki.
Aha. No tak, czyli to już jest co robić, no.
Jest co robić, wszystko jest wolno, nie e, stojące w klatkach, nieuwięziowe obory i, e, i głęboka ściółka wszędzie, więc tego ścielania na pewno dużo zużycia słomy jest.
To jest...
I, no i avant mi wtedy pomaga, tak? Przywiezienie belki, samo nawet pościelanie, bo mi się czasami, jak mam ochotę, to rozrzucę jeszcze widłami, jak nie, tylko potrzęsę po prostu krokodylem, a, a resztę już krowy zrobią.
Bo tutaj masz taką dosyć zwartą tą zabudowę, nie?
Tak.
I jest, yy, nie masz, masz wóz paszowy? Czy...
Miałem kiedyś wóz paszowy, ale właśnie no, budynki są e, nieprzystosowane do wozu paszowego. Korytarz paszowy, tak jak tutaj nawet widać, jest, jest wąski, nie można wjechać.
Mhm.
Musiałem wóz paszowy przygotowywać przed oborą, później wraz z wózkiem taczką jakąś wozić. E, więc trochę mi...
Aha, no tak, to mijało się z celem trochę, nie?
Dokładnie.
No tak, to jest ból dużej części rolników właśnie, te zabudowania, że nie, ciężko znaleźć, niekiedy właśnie są te obory starego typu, gdzie no, ciężko jest wjechać.
Tak, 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 tutaj. Zgadza się, wiadomo, postawienie w tej chwili nowej obory to jest duży koszt.
No, ogromna inwestycja, a jeśli, a przy tych cenach, co są teraz, takie no niepewne są, tak?
Tak.
No, no więc,
Zgadza się. A rok do roku nie wiadomo, co będzie za, za rok do roku, za miesiąc, za dwa miesiące nie wiemy, jaka będzie cena i nie możemy sobie zaplanować takiej inwestycji dużej.
no właśnie.
E, tak, choć, no wiadomo, niektórzy podejmują to ryzyko, no bo rzeczywiście jesteśmy czasami tak zblokowani budynkami, że nie mamy wyjścia, albo zostać dalej rolnikiem i trzeba się rozwijać, trzeba budować. No ja chciałem wykorzystać budynki, które mam, e, poprze- dostosować do, na obory, bo nawet w stodole u mnie bydło stoi, jest przystosowane powierzchnia i oświetlenia, przerobiłem, ale jednak z tym obornikiem był duży problem, bo żadnym dużym ciągnikiem już nie wjadę z turem, żeby go wywieźć.
Mhm.
Widłami, no sorry, ale <laughs>
No przy dziewięćdziesięciu sztukach, no.
sztukach, no to jest za dużo trochę pracy i no i to no Avant robi. Avant robi najwięcej, e, najwięcej roboty. Ja się śmieję, że on ma, on robi tyle motogodzin, co u mnie ciągnik.
No tak. <laughs> A, bo miałeś już na testach, generalnie przy pierwszym Avancie nie brałeś pod uwagę żadnej innej ładowarki, natomiast przy tym drugim już miałeś na testy inne marki i co właściwie, no bo wcześniej miałeś doświadczenia z Avantem, tak? Potem miałeś na testach także te ładowarki innych marek i co właściwie odrzuciło cię w tych ładowarkach tych marek konkurencji?
E, innych właśnie marek.
Tak. Mhm. Gdzie Avant właśnie wygrywa, takie, takie jego mocne strony na tle właśnie tamtych innych ładowarek?
E, na,
O czym, co zdecydowało jednak? Jakie wady tamte ładowarki miały?
na pewno e, możliwość przewrócenia ładowarki.
Mhm.
Ten Avant jest bardzo stabilny. Pomimo e, obciążenia, jakie biorę na natura z przodu, jeżdżę po dołkach, e, no tu mam plac akurat wy, wykostkowany, więc jest równo, ale wszędzie gdzieś, gdzie mam stertę ze słomą, już jest dołki, e, belki z sianą kiszonką, więc tamte ja się strasznie bałem, bo na każdym dołku tam było na zasadzie, e, nie wiem jak to się fachowo nazywa ten przegub, e, który jest nie tylko w ten sposób skrętny, ale i w ten, i w ten sposób.
Mhm. Tak, wiem, wiem właśnie.
Więc koła kopiowały teren.
To jest wszystko tutaj. Się, o to chodzi, tak?
Tak, dokładnie.
Że po prostu w innych ładowarkach tutaj jest tu, tu ruchome jeszcze, nie?
Tak.
W obydwu płaszczyznach się rusza, tak? Prawo.
A tu mamy na sztywno cztery koła, więc nawet jeżeli mam pod jednym kołem dołek, to ta ładowarka jedzie dalej w poziomie Avant, a tamten kopiował mi teren, więc on się przechylał.
Mhm. No właśnie.
I jeżeli na przykład weźmy pod uwagę, że tu jest dołek, to koło mi wpada w dołek, a ciężar mam z przodu na tym, więc automatycznie mi leci ładowarka.
A no właśnie, to jest też... Yy...
Jak porównywałem na przykład gabarytowo, większe, no to znowu mi się w pewnych oborach nie mieszczą, nie mogę wjechać, jest na styk wjazdy, więc już się pojawiły duże problemy. A z tym po prostu jest tak dopasowany ten gabaryt maszyny do, do możliwości, jakie mogę po prostu pracować i stabilności przy, na gruncie.
No tak, i jeszcze do tego dochodzi ta oryginalna konstrukcja ładowarek Avant, w których to y, razem z całym ramieniem porusza się także y, siedzenie operatora, y, które sta- i gdzie operator i to siedzenie stanowi jakąś tam przeciwwagę dla ładunku, tak?
Siedzenie operatora. Dokładnie, bo nawet na, jak się przełamie, ja to siedzenie mam wystawione w drugą stronę, a ciężar jest na, na drugiej stronie. A środek, powiedzmy, mamy gdzie? Mamy tu ten przegub, tak?
No tak.
Więc automatycznie moja waga, okej, nie jest duża, <laughs> ale zawsze coś, tak? Jest przeciwwagą dla, dla towaru tutaj, jaki przewożę.
Tak. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Chciałbym w tym miejscu podziękować Karolowi, że zgodził się nas ugościć. No i życzyć mu bezawaryjności Avanta, tak samo jak tego pierwszego.
Dokładnie, dzięki serdecznie, zapraszam zawsze.
<laughs> Super, wielkie dzięki. No to na razie.
<laughs> Na razie.